Drodzy widzowie i słuchacze Mazury24, kolejny utwór z mojego repertuaru napisany przeze mnie w takich dość dziwnych okolicznościach. Utwór pod tytułem Nocna Wachta. Wprawdzie z morzem jako żeglarz mam niewiele wspólnego, dosłownie jeden rejs i to króciutki po morzu pod żaglami, i przy czym ja zielonego pojęcia o sterowaniu na morzu nie mam, chociaż żeglarzem jestem, nie jest to nic trudnego. No natomiast spodobało mi się to bardzo i pomyślałem sobie, że któregoś pięknego dnia, jeżeli uda się żeglować gdzieś po morzu, to na pewno tego typu taki rejs, takie okoliczności z nocą, późną nocą, z gitarą w ręku pewnie chciałbym przeżyć i pewnie przeżyję. Jak znam siebie, to pewnie tak się stanie. Nocna wachta. To jest taki fragment krótki, który zmusza publikę do współpracy. Zmusza, no prosi publikę, jakby pociąga publikę za sobą, żeby to zaśpiewać. Króciutki taki przytyk. Tam da dam da dam da dam. Spakowany stary worek, ten co służył wiernie tyle lat, w nim marzenia i tęsknoty, nieodkryty wielki świat. Jeszcze wczoraj dom i troski, głowa pełna ludzkich spraw. Dziś w ramionach słońca złotych morze mieni się tysiącem barw. Spójrz przed siebie, miła, jak w dali, biały żagiel cudnie w słońcu lśni. Jacht kołysze się na morskiej fali, wiatr żeglarzom niesie dobre dni. Spójrz przed siebie, miła, jak w dali, biały żagiel cudnie w słońcu lśni. Jacht kołysze się na morskiej fali, wiatr żeglarzom niesie dobre dni. Tam da dam da dam da dam. Powolutku ku końcowi chyli się kolejny długi dzień. Wieczór pozapalał gwiazdy, by nie skryła nieba nocy czerń. Nocną wachtę objął wiatr i cichutko nam na wantach gra. Dumne żagle niosą jacht, na ciepły sen o domu przyszedł czas. Spójrz przed siebie, miła, jak w dali, biały żagiel cudnie w słońcu lśni. Jacht kołysze się na morskiej fali, wiatr żeglarzom niesie dobre dni. Spójrz przed siebie, miła, jak w dali, biały żagiel cudnie w słońcu lśni. Jacht kołysze się na morskiej fali, wiatr żeglarzom niesie dobre dni.
Tam da dam da dam da dam. Wiele długich mil za nami, choć spracowane dłonie, promienna twarz. Noce przegadane, prześpiewane, gdy najczulsza struna duszy drga. Wypełnione stare żagle wspomnieniami, których ślad nie zatrze czas. I to wszystko, co nam dało morze, co na zawsze pozostanie w nas. Spójrz przed siebie, miła, jak w dali, biały żagiel cudnie w słońcu lśni. Jacht kołysze się na morskiej fali, wiatr żeglarzom niesie dobre dni. Spójrz przed siebie, miła, jak w dali, biały żagiel cudnie w słońcu lśni. Jacht kołysze się na morskiej fali, wiatr żeglarzom niesie dobre dni. Spójrz przed siebie, miła, jak w dali, biały żagiel cudnie w słońcu lśni. Jacht kołysze się na morskiej fali, wiatr żeglarzom niesie dobre dni. Spójrz przed siebie, miła, jak w dali, biały żagiel cudnie w słońcu lśni. Jacht kołysze się na morskiej fali, wiatr żeglarzom niesie dobre dni. Tam da dam da dam da dam. Tam da dam da dam da dam. Taka pieśń, Nocna Wachta.